Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny, mam nadzieję, sobotni poranek. No chyba że o poranku tego nie oglądacie. Napiszcie w komentarzu, o której godzinie oglądacie ten materiał. Mam nadzieję, że blisko jego wrzucenia. Dziś będzie film bardziej zbiorczy, ponieważ kilka fajnych rzeczy się pojawiło w świecie Minecrafta. Na przykład mamy już szósty pre-release przed wersją oficjalną, pojawiło się kilka ciekawych rzeczy nawet na Bedrock Edition, które też wam za chwilkę omówię, a także, chyba najważniejsze, poznaliśmy w końcu oficjalną datę wydania Minecrafta 1.20. No, ogólnie jest grubo. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie dla zasięgu łapeczkę w górę, by jak najwięcej osób się dowiedziało, kiedy w końcu oficjalnie wyjdzie wersja Minecrafta 1.20, na którą wielu graczy czeka. Ja również, ale z innych powodów niż większość graczy. No nic, dzięki za wysłuchanie wstępu i zapraszam do oglądania. Zaczniemy od zmiany z najnowszej wersji pre-release, czyli 6, i ona dotyczy advancementów. Jeden z nich wymaga od nas stworzenia wzorów z różnych 8 templetek. W mojej opinii jest to jeden z najtrudniejszych advancementów, jakie dojdzie w najnowszej aktualizacji, ze względu na to, że potrzebujemy mnóstwo struktur odwiedzić, żeby zdobyć te wszystkie templetki, a dodatkowo Silence jest piekielnie trudna do znalezienia. Jest ono nawet ikonką tego advancementu, więc myślę, że twórcy zrobili to specjalnie. I właśnie tu jest pierwsza zmiana. Jak widzicie, do tej pory był to zwykły postęp. Teraz, jak widzicie, jest to challenge. No i się nie dziwię, bo faktycznie będzie to dosyć trudne do zdobycia. Zresztą, skoro to jest challenge, to dostaniemy za zrobienie jego troszeczkę expa. Dla przypomnienia, to są wzory, które potrzebujemy na poczet wykonania tego challenge'u. I uwaga, chwila prawdy. Proszę bardzo. Nie dostaliśmy w ogóle expa. Chyba coś zapomniało się w Mojangu dodać w tej kwestii. No ale cóż, prawdopodobnie dostaniemy to już fajnie ogarnięte do pełnego wydania Minecrafta 1.20, które... A, to może później. <laughs> Rzecz, na którą sam czekałem już od blisko 3 tygodni, ponieważ w snapshocie 23W18A farmy żelaza niestety się popsuły. Błąd polegał na tym, że golemy pojawiały się w miejscu, gdzie się pojawiać nie powinny. Na szkle, na półblokach, czy nawet na płytkach naciskowych. Ja sporo tutaj kombinowałem, ale niestety koniec końców każda z sekcji się psuła, ponieważ golem pojawiał się w niepożądanym miejscu. Na szczęście od wersji pre-release 6 zostało to zażegnane i wszyscy, którzy mieli z tym problem, mogą odetchnąć z ulgą, bo przynajmniej jeszcze przez jakiś czas farmy żelaza będą działały dobrze. No, dopóki Mojang postanowi znowu przypadkiem tego nie zepsuć. <laughs> Przejdziemy teraz do wersji Minecrafta Bedrock Edition, ponieważ tutaj też coś się zmieniło. Jak widzicie po obrazku czy po pierwszym tutaj punkcie, eksperymentalnie dodano nową mechanikę czołgania się. W oficjalnym changelogu nawet zostało wspomniane, że animacja czołgania jest nowa, więc to wszystko sobie za chwilkę przetestujemy. Ale zanim do czołgania przejdziemy, najpierw zacznijmy od rzeczy, które się zmieniły na podobę tego, co mamy w Java Edition. Widzicie, w ręce dzierżę teraz drewnianą łopatę. Pewnie dobrze o tym wiecie, że na Bedrocku drewniana łopata zawsze była potrzebna do wytworzenia łódki. Jak widzicie, to już jest przeszłość i tak samo jak na Javie wytwarzamy łódkę z 5 rodzajów drewna, tak samo jest teraz na Bedrocku i to uważam za gigantyczny plus. Nigdy nie lubiłem tego craftingu, zwłaszcza że troszeczkę trzeba było czasu poświęcić i niestety miejsca w ekwipunku na wytworzenie takowej łopaty. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że to miało, powiedzmy, logicznie trochę więcej sensu, ale jeżeli chodzi o wygodę, to to było dosyć średnie. Ale oczywiście, żeby nie było zbyt kolorowo, bambusowa tratwa jeszcze tej łopaty wymaga. I co zabawne, nawet w oficjalnym changelogu jest to wspomniane, iż tratwa nie została jeszcze do nowej receptury zaktualizowana. Dlaczego? Możemy się jedynie domyślać. Kolejna receptura, która została dostosowana do wersji Java Edition, to receptura na beczkę. Na Javie wytwarzamy to z półbloków i jak widzicie na Bedrocku też. Chociaż tu się to nawet nazywa nie beczka, a baryłka. Ale przypomnę, że wcześniej wykorzystywaliśmy do receptury patyki. Uważam, że wykorzystanie półbloków jest tutaj zdecydowanie bardziej sensowne. Również w Bedrock Edition blok pajęczyny mogliśmy w craftingu przerobić sobie na nici. Jak widzicie, to też już jest przeszłość i tutaj akurat uważam, że nie do końca to była dobra decyzja i wolałbym, żeby taką recepturę po prostu dodali na Javie, a nie usuwali ją na Bedrocku. No ale cóż. Przejdźmy zatem do czołgania się w wersji Bedrock Edition z nową animacją, co też jest dosyć ciekawe i pokazuje to kolejną niekonsekwencję Mojangu, ze względu na to, iż Mojang, dodając czołganie na Javie wykorzystujące animację pływania, stwierdziło, że takie coś im się podoba i nie zamierzają dodawać dedykowanej animacji. No ale cóż, tutaj na Bedrocku podobno dodali nową animację. Jeżeli chodzi o mój skin, nie wiem dlaczego, ale mam tutaj ustawiony skin Rysia z 13 posterunku. Niemniej, przejdźmy do tej nowej animacji. Kliknijmy trapdoor i jak widzicie, postać się położyła. Jeżeli chodzi o samą animację, to jest ona tak na dobrą sprawę niemal identyczna jak na Javie. Taka lekko spowolniona animacja pływania. Żeby nie być gołosłownym, zobaczcie, jak to wyglądało i póki co cały czas wygląda na Javie.
No nie da się ukryć, że animacja jest niemal identyczna. Różnica jest taka, że jeżeli się cofamy, nasza postać się przekrzywi, gdzie na Javie coś takiego absolutnie nie występuje. No i jeszcze większa różnica, która faktycznie tutaj istnieje, to animacja kładzenia się, ponieważ na Javie nie wygląda to zbyt dobrze, szczerze mówiąc, a tutaj powiedzmy, że postać w miarę płynnie się kładzie na ziemię. No i oczywiście w miarę też płynnie wstaje. Na Javie cofanie wygląda tak samo jak idziemy do przodu, a jeżeli chodzi o wstawanie, no też jest płynne. Jedynie kładzenie się nie wygląda, powiedzmy, tak dobrze jak na Bedrocku. Ale no cóż, Mojang twierdzi, że jest to nowa animacja. Chyba trzeba im uwierzyć na słowo. No to została nam jeszcze data wydania aktualizacji Minecrafta 1.20. Kochani, zapisujcie sobie w kalendarzach 7 czerwca, ponieważ 7 czerwca rok temu wyszła aktualizacja 1.19 The Wild Update i w tym roku również 7 czerwca zostanie wydana aktualizacja Trails and Tales. Równy rok od wydania 1.19 czekaliśmy na 1.20. Rok temu, 7 czerwca, to był wtorek, czyli taki typowy dzień na wydanie aktualizacji dla Mojangu, aczkolwiek w tym roku jest to środa, czyli dosyć wbrew pozorom nietypowo, bo w środę faktycznie snapshoty się pojawiały, ale pełne wersje raczej nie. Ale jeżeli chodzi o 1.20, cały rozwój rzeczy, które się tutaj pojawiały, to wszystko jest to nietypowe, więc powiedzmy, że to wszystko pasuje do konwencji. Jak najbardziej serdecznie Was zapraszam 7 czerwca w środę na transmisję, gdzie razem wspólnie będziemy sobie oczekiwali wydania pełnej wersji Minecrafta 1.20. Przegląd pełnej wersji jak najbardziej się tworzy i mam nadzieję, że uda mi się go w pełni skończyć idealnie na premierę aktualizacji. Dzięki Wam piękne za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!